Dzień dobry, witam po raz kolejny. Dzisiejszy materiał dotyczy C D C, a konkretnie pani, która ostatnio została zwolniona ze stanowiska dyrektora C D C. Oto szczegóły tej sprawy. Otóż niecały miesiąc po objęciu stanowiska dyrektorki C D C, czyli Centrum Kontroli i Prewencji Chorób, Susan Monarez zrezygnowała. Chociaż tutaj zrezygnowała to jest, y, za dużo powiedziane, po prostu została zwolniona. Na początku została co prawda poproszona o to, żeby zrezygnowała, ale ponieważ nie zgodziła się, to została po prostu zwolniona. Y, Szef Ministerstwa Zdrowia Robert F. Kennedy junior zapewnił, że ma pełne zaufanie do swojego zespołu, który nadal będzie dbał o ochronę Amerykanów przed chorobami. A Susan Monarez została nominowana przez Donalda Trumpa i zatwierdzona przez Senat pod koniec lipca. Z wykształcenia jest mikrobiologiem, immunologiem bez dyplomu lekarskiego, co było pierwszym takim przypadkiem od lat pięćdziesiątych. Ym, I jeżeli chodzi o tą sprawę dalej, to podczas przesłuchań w Senacie podkreślała Susan Monarez, że szczepionki są skuteczne i ratują życie. Jej podejście tutaj kontrastowało z poglądami Kennedy'ego, y, bo wiadomo, że Kennedy kwestionuje, czy też nawet krytykuje bezpieczeństwo i skuteczność przynajmniej części szczepionek. Y, Przypomnę również, że administracja Kennedy'ego wprowadza istotne zmiany w polityce szczepień. Między innymi rozwiązano ostatnio panel doty-, doradczy C D C do spraw szczepionek. Zniesiono rekomendacje szczepień przeciw COVID dziewiętnaście dla kobiet w ciąży oraz dla zdrowych dzieci, a także ogłoszono wycofanie awaryjnego dopuszczenia szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście. Nowa grupa doradcza C D C analizuje obecnie bezpieczeństwo i skuteczność preparatów m R N A oraz planuje wydać kolejne rekomendacje. Ale na znak protestu, czy też na znak solidarności z panią Susan Monarez, wraz z nią poszli tutaj dalej inni, którzy nie zgadzają się z polityką Kennedy'ego. Tak więc w sumie można powiedzieć, że bagno osusza się samo. I tak na przykład dyrektor Narodowego Centrum Szczepień i Chorób Układu Oddechowego C D C, Demetre Da-, Daskalakis, właśnie zrezygnował ze stanowiska. I tutaj może właśnie zobaczymy sobie, jak ten pan wygląda. Tutaj jest w bardziej oficjalnej odsłonie ten właśnie pan.
A za chwilę jeszcze zobaczymy go sobie w mniej oficjalnej odsłonie, która jest oczywiście nieco ciekawsza. Proszę bardzo, to jest właśnie ten pan, który, który zrezygnował ze stanowiska ostatnio. Proszę bardzo, tak on właśnie wygląda. I nawet w swoim liście, w którym to poinformował o swojej rezygnacji, napisał tak. Nie mogę pracować w środowisku, które traktuje C D C jako narzędzie do tworzenia polityki i materiałów nieodzwierciedlających rzeczywistości naukowej, a mających na celu szkodzenie, a nie poprawę zdrowia publicznego. Podpisał swój list rezygnacyjny w następujący sposób. Z poważaniem Demetre Daskalakis, lekarz medycyny, magister zdrowia publicznego, on, jego, jemu. Czyli musiał nam tutaj podać swoje zaimki, ponieważ patrząc na niego nie moglibyśmy wywnioskować, że to nie jest pani, tylko że to jest pan. Daskalakis podał, że jego decyzja była częściowo związana z usunięciem szczepionek przeciw COVID dziewiętnaście z kalendarzy szczepień dla zdrowych dzieci i kobiet w ciąży. Dodał też, że o ile mu wiadomo, to żaden ekspert C D C nie spotkał się z sekretarzem zdrowia Robertem F. Kennedym juniorem, odkąd objął on urząd w lutym. Ale to nie wszystko. To nie jest jedyny człowiek, który zrezygnował ze stanowiska. W jego tutaj kroki poszli również inni. Rezygnację złożył również doktor Daniel Jernigan, dyrektor Narodowego Centrum do Spraw Nowych i Odzwierzęcych Chorób Zakaźnych w C D C. Podkreślił, że agencja była zmuszona do ponownego analizowania i zmieniania kwestii, które wcześniej uważano za naukowo rozstrzygnięte, między innymi dotyczących bezpieczeństwa szczepionek. Doszedłem do punktu, w którym nie mogę wypełniać swoich obowiązków jako specjalista zdrowia publicznego w tym środowisku, jak oświadczył Daniel Jernigan. Odeszła także Debra Houry, główny lekarz C D C. Według niej próby Susan Monarez dotyczące większej przejrzystości, na przykład publikowania dokumentów do konsultacji społecznych, były blokowane przez Departament Zdrowia i Opieki Społecznej. Wcześniej z agencji odeszło kilku innych pracowników, w tym doktor Peter Marks, jeden z głównych ekspertów do spraw szczepionek w czasie pandemii COVID dziewiętnaście. Administracja H H S zwolniła również tysiące pracowników C D C oraz F D A, tłumacząc to próbą reorganizacji i uproszczenia struktur.
Robert F. Kennedy junior stwierdził w wywiadzie telewizyjnym, że C D C ma poważne problemy związane między innymi z podejściem do pandemii COVID dziewiętnaście, no, chociażby takich jak zalecenia dotyczące masek, dystansu społecznego i zamykania szkół oraz z obecnym poparciem dla fluoryzacji wody. Podkreślił, że potrzebne jest silne przywództwo zgodne wizją pre-, z wizją prezydenta Donalda Trumpa. No i wiadomo, że tutaj ludzie, którzy odchodzą z C D C, mówią, że jeżeli nauka coś, coś dowiodła wcześniej, to w jaki sposób można to teraz kwestionować. No ale Robert F. Kennedy junior oczywiście tutaj podąża śladem pieniądza. Jemu chodzi tylko i wyłącznie o to, że nie może być jakichś benefitów finansowych, chociażby z tego powodu, że pewne szczepienia się, że pewne szczepienia się na przykład zatwierdza ze względu na to, że nie, nie ze względu na to, że są na przykład bezpieczne, tylko po prostu są lobbyści i różnego rodzaju układy, układziki. Tak więc chodzi tylko i wyłącznie o pieniądze. Biały Dom zapowiedział, że nowy dyrektor C D C zostanie wkrótce mianowany, a prawnicy Susan Monarez twierdzą, że została ona usunięta ze stanowiska, ponieważ odmówiła podpisania nienaukowych, lekkomyślnych dyrektyw oraz zwolnienia niektórych pracowników. Uważają też, że ponieważ informacja o zwolnieniu pochodziła od pracownika Białego Domu, a nie bezpośrednio od prezydenta, Susan Monarez formalnie nadal pozostaje dyrektorką C D C. Rzeczniczka Białego Domu Karoline Leavitt skomentowała to w następujący sposób. Prezydent ją zwolnił i miał do tego pełne prawo. A w międzyczasie Biały Dom mianował Jima O'Neilla, zastępcę sekretarza do spraw zdrowia i opieki społecznej Roberta Kennedy'ego juniora, jako pełniącym obowiązki dyrektora Centrów Kontroli i Prewencji Chorób. Jim O'Neill był zastępcą sekretarza H H S. Zastąpi on Susan Monarez tymczasowo, jak potwierdził dwudziestego ósmego sierpnia urzędnik administracji Trumpa. Tak więc po raz kolejny powiem, że bagno samo się osusza.